Witam Państwa na moim kanale. Jak niektórzy widzą, to wiedzą, co tu leży. Czysta witamina C, czyli acerola, dzika róża. Odstawimy to troszkę na bok. Oglądacie w telewizji różne preparaty, nazwijmy to witaminy, które są w reklamach i nie będę wymieniał tutaj nazwy, ale jak puścicie sobie telewizję, to zobaczycie, jest tego mnóstwo. Tylko wpiszcie do internetu, ruszcie tą głową, wpiszcie do internetu nazwę i później odczytajcie skład. Zrobiłem tak wczoraj i witaminy C w tej jednej tabletce jest 120 mg. 120 mg. A 1 gram to ile? Ile jest miligram? 1 gram? Wiecie? 1000. Czyli podzielcie 1000 przez 120, to ile to jest? Tyle co nic. Musielibyście to opakowaniami wszystko jeść. O tyle, o ile naturalna witamina, możecie to nawet wszystko zjeść, się wam nic nie stanie. Inaczej jest przy syntetycznej, przy kwasie askorbinowym. Najwyżej dostaniecie luźny stolec, was przeczyści i będziecie wiedzieć, że już jesteście nasyceni. Ale jeżeli mówimy, no nie wziąłem wagi, no nie wziąłem wagi, no. 120 gram, znaczy 120 gram, 120 mg będzie tyle, bo to jest 5 gram. Łyżeczka to jest 5 gram. Nie musicie teraz sprzeczać, czy to jest 4,5 czy 5,5. Przyjmuje się, że łyżeczka to jest 5 gram. Możecie nawet taką sobie wziąć. Możecie sobie ją wziąć Rozpuścić, możecie sobie ją wsypać, tak jak to na innych moich filmikach tłumaczyłem. Najpierw się napiję, zwilżę usta, daję taką łyżeczkę do buzi, uformuję sobie z tego kulkę i jak cukierek sobie, albo jak przykładowo ktoś ma jakąś tam taką, powiedzmy, nawet taką głębszą łyżeczkę, no nie wiem, jakby to nazwać, taką jakąś szpatułkę, nabrać, pokropić wodą, to wsiąknie, już od razu wam się uformuje taka kulka do buzi. Dlatego mówię, ruszcie tymi głowami, bo nie wiem, nie pamiętam, ile tam było tych tabletek, 11,99 to kosztowało, to co leci w telewizji, ta reklama, czyli 12 zł. To teraz kiedyś wam tłumaczyłem, objaśniałem, na innych filmikach sobie poszukacie, jak to sobie przeliczycie wagowo, ile za to płacicie tysięcy złotych. Także nie dziwcie się, że dobra dzika róża, czyli acerola, naturalna witamina C, niestety za te 100 gram musi kosztować te 100 zł. Tym bardziej jak to jest jeszcze zbierane ręcznie, jest to czyste, jest to w odpowiednich warunkach suszone, nie tak jak oglądacie tam w internecie, że to jest aż takie brązowawe, brunatnawe. Ta jest pięknie, nie idzie tak. Ta jest pięknie wybarwiona, czerwona. Także ma wszystkie właściwości w odpowiedniej temperaturze suszona. Nie jest mielona, żeby nie traciła swoich właściwości na bieżąco. W zależności od potrzeby użytkowania jest na bieżąco mielona, jest przechowywana w takich słojach. Każdemu polecam iść, nazbierać, wypestkować, wysuszyć. A już te same, mówię, zmielenie, a już tam mały pikuś, to pozbieranie. Najgorsze jest to wypestkowanie. Trzeba samemu spróbować i wtedy ocenić. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam i zapraszam na inne moje filmiki.